Cześć, witajcie. Dzisiaj na warsztacie motocykl Triumph Sprint ST. Znaczy, no oczywiście reflektor z tego motocykla. Co by tu pokrótce opowiedzieć? Reflektor trafił do nas w wersji angielskiej. Właściciel tutaj na początku miał dylemat, czy zdecydować się tylko na samo przerobienie jego w wersję europejską. No ale po wielu konsultacjach stwierdziliśmy, że idziemy na full wypas i robimy z tego LEDa. No i skończyło się to tak, że mamy reflektor całkowicie zmodyfikowany. Oryginalnie były tutaj trzy soczewki na żarówki H7, jedna soczewka z światła drogowego i dwie soczewki od światła mijania. Teraz mamy dwie soczewki biled, tutaj i tutaj, oraz na środku jest także soczewka LED, tylko że to jest soczewka mono, która odpowiada nam tylko za dodatkowe jeszcze wzmocnienie światła drogowego. Także tutaj światło drogowe mamy podwójne, potrójne, przepraszam, i no jest naprawdę solidne. Ale zaczniemy oczywiście od zewnątrz. Klosz był szlifowany, położyliśmy na niego nową warstwę lakieru, ponieważ on tutaj był taki delikatnie zarysowany. No i nie dałoby się tego spolerować, trzeba było po prostu kłaść nowy lakier. Reflektor został rozklejony, był to reflektor na twardym kleju, czyli taki nie wystarczy go podgrzeć, żeby otworzyć. Tutaj trzeba było zastosować bardziej sprytne metody. Od tyłu było tak oryginalnie, że były trzy gumy i z nich wystawały przewody przez takie dławiki i wszystko po prostu wisiało, to była taka instalacja zewnętrzna. Teraz mamy korki, wszystko jest zaślepione. Te są takie dwa symetryczne, ten jest trochę inny, ponieważ ta soczewka środkowa jest nieco dłuższa, więc on musiał być bardziej wypukły. No i instalacja jest wypuszczona tutaj przez taki dławik. Ona jest zredukowana, to jest tylko końcówka tej oryginalnej instalacji razem z kostką i wszystko idzie do środka. No jak widzicie, jest tu sporo regulatorów, po trzy na każdą soczewkę. To jest, wszystkie z tych soczewek mają pełną regulację, czyli nie mają, jak to najczęściej bywa, jednego regulatora stałego, tylko wszystkie trzy są regulowane, czyli wysokość, lewo, prawo i jeszcze na dodatek delikatnie kąt można zmieniać. Także tutaj w tej chwili ustawiliśmy tak mniej więcej na 0. Te soczewki razem są zgrane i soczewka ta środkowa jest nieco wyżej niż te dwie. Także to się wszystko razem dopełnia. Właścicielowi zależało, żeby zachować te oryginalne tunele chromowane, które są dookoła soczewek. No, nie ukrywam, że było przez to trochę więcej roboty, ponieważ zmieścić te soczewki tak, żeby one leżały w tych tunelach mniej więcej tak samo jak te oryginały, no to było tutaj trochę przycinania, ale myślę, że się udało. No i też prosił o zamontowanie ringów. Nie chciał ringów trzech, zależało, żeby była para tych ringów. No więc mamy tutaj parę. One są zamocowane bezpośrednio do tych chromowanych kominów.
Także one też dodatkowo jeszcze czerpią korzyść z tego, że są zamocowane do metalowej tutaj rury i dodatkowo się wychładzają, przepraszam. Środkowa soczewka jest, tak jak mówiłem, nieco inna. Tu mamy soczewki biled po obu stronach. Ta soczewka jest mono. Widać trochę, że jest inna faktura szkiełka. No i jest to po prostu zupełnie inna konstrukcja tej środkowej soczewki. Środek został przyciemniony. Oryginalnie był to taki niezbyt atrakcyjny srebrny metalik, taki matowy, tutaj tej zewnętrznej ramki. Przemalowane to zostało w czarny metalik oraz ten środkowy, taka blenda środkowa jeszcze jest, potrójna. I ona też została pomalowana farbą strukturalną. Tutaj oryginalnie była taka mała żaróweczka pozycyjna, tak po prostu wystająca. Tutaj był otwór przez tą ramkę. On został zaspawany, zamalowany, także teraz nie ma po nim absolutnie żadnego śladu. No jedynie widać, że była tutaj żaróweczka po tyle, znaczy od spodu lampy. Tutaj jest też oczywiście to zaspawane. Mam nadzieję, że widać, że w miarę estetycznie jest to zrobione. No i właściwie zapominamy o tym. Oczywiście instalacja też szła do tej żaróweczki tak po wierzchu. Tutaj wszystko jest teraz w tym jednej wiązce małej. No cóż, w reflektorze znajduje się system dlswitcher, dzięki czemu te ringi służą nam jako światło do jazdy dziennej oraz światło pozycyjne, ponieważ one muszą mieć dwie funkcje, gdyż zrezygnowaliśmy z tej małej żaróweczki, która no wyglądałaby głupio, no i naprawdę tak nie na miejscu. Dlatego postanowiliśmy ją usunąć. Regulacje oczywiście zostały zachowane, no może tam w skrajnych pozycjach jest tam pewne ograniczenie, ponieważ te ringi wystają nieco bardziej niż te oryginalne kołnierze, no i są one nieco też szersze, ale myślę, że to w zupełności wystarczy, ponieważ lampę ustawiliśmy w taki sam sposób, jak trafiła do nas, jak była na motocyklu, także tutaj delikatne tylko regulacje będą wymagane. Może ktoś kojarzy, jak wstawiałem post na Facebooku, jak ta lampa była sklejona. No producent naprawdę nie przyłożył się do tego. Tutaj wszędzie klej był dookoła taki odstający. Teraz jest to, mam nadzieję, o wiele schludniej zrobione. Oczywiście tutaj wiadomo, że troszeczkę widać na tym rancie, że tam jest klej, no ale tak jak mówiłem, ta lampa nie była prosta do rozklejenia. Także no jakieś tam minimalne ślady będą. No a poza tym na motocyklu to już tego w ogóle nie widać. No cóż, to by było na tyle. Zaraz podłączymy sobie reflektor i pokażę Wam, jak to świeci. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Tutaj według mnie wyszedł całkiem fajnie. Bardzo na początku myślałem, żeby użyć trzech ringów, ale faktycznie właściciel uważam, że tutaj miał rację. Dwa ringi będą tutaj jak najbardziej na miejscu, tym bardziej, że powstaje taki fajny efekt, ponieważ tutaj te ścianki ramki dochodzą praktycznie aż do samej szyby, także ta środkowa część jest jakby całkowicie wyizolowana i kiedy te ringi się świecą, to tutaj środek pozostaje czarny, także fajnie to wygląda. No i ta soczewka pracuje nam tylko w trybie świateł drogowych. Cóż, no pierwszy reflektor od Triumpha, mam nadzieję, że będzie tego więcej. Zaraz podłączamy reflektor i pokażę Wam, jak to świeci. No i cóż, i to by było tyle. Widzimy się w następnej części. Jeszcze taki dodatek, ponieważ zapomniałem o tym wspomnieć w pierwszej części tego filmiku. To są soczewki oryginalne z tego reflektora, oczywiście trzy. One praktycznie wszystkie są identyczne, znaczy soczewki mijania są identyczne, a soczewka drogowa jest no, z takich samych elementów, jedynie nie posiada tutaj tej przysłony, tak jak mają soczewki mijania, która, no, ta przysłona definiuje nam właśnie linię światłocienia, którą dobrze wszyscy znamy i widzimy na drodze. Chciałem tylko zwrócić uwagę ponownie na wykonanie tych elementów. Jest ono oczywiście bardzo solidne, to jest wszystko metalowe, wszystko tutaj no, heavy duty, tutaj bardzo, bardzo grube i solidne odlewy. Soczewka jest tutaj też wyjątkowo niezła. Nie jest ona co prawda idealnie gładka, ale ona nie musi taka być. I no, jest delikatnie zadymiona, wiadomo, ale poza tym jest ok. No i cóż, odblask jest, tak jak widzicie, też w stanie absolutnie idealnym. Tutaj nie ma mowy o jakimkolwiek zużyciu. No mimo to reflektor i tak nie świecił. No może nie świecił aż tak tragicznie jak niektóre konstrukcje, ale no właściciel nie był zadowolony. No i podejrzewam, że światło drogowe jeszcze dawało radę, ponieważ no to jest o wiele łatwiej osiągnąć, ale światło mijania było słabe, pomimo tego, że były dwie soczewki, które no wydaje się, że powinny być super, ale no niestety nie były. Taka sama sytuacja jest w Suzuki Bandit, w Yamaszce Super Tenere i zapewne w wielu innych reflektorach, które posiadają tego typu konstrukcje. To jest, to co prawda nie jest motocykl japoński, to jest wiadomo Anglik. Tutaj widać, że użyte elementy się różnią, to jest inny rejon świata w ogóle. No, przepraszam, no ale efekt jest ten sam. Widocznie to wszyscy się uwzięli i robią to specjalnie, nie wiem, ale no efekt jest jaki jest. A teraz zapraszam do trzeciej części, gdzie pokażę, jak lampa świeci. Ok, reflektor jest podłączony. Tak jak wspomniałem wcześniej, w reflektorze znajduje się nasz system dlswitcher, dzięki czemu te ringi będą pełniły nam funkcję świateł do jazdy dziennej, ale także świateł pozycyjnych, ponieważ usunęliśmy tam małą żaróweczkę, która tutaj była oryginalnie, a jej funkcję przejmą te ringi. Zaraz pokażę, jak to działa. Tym razem zrobiliśmy to troszeczkę inaczej. Dołożyliśmy im jakby dodatkowy stopień na początku, czyli funkcję świateł pozycyjnych. Czyli po przekręceniu stacyjki, kiedy normalnie uruchamia nam się światło pozycyjne, no to teraz Ringi również zapalają nam się w takiej słabszej formie, jako światło pozycyjne. I teraz to świeci w ten sposób. A po uruchomieniu motocykla od razu ringi przechodzą w tryb świateł do jazdy dziennej. Ja pokażę jeszcze raz, jaka jest różnica tej jasności. To jest światło pozycyjne, to jest światło do jazdy dziennej. No i teraz mamy światło do jazdy dziennej, tam mi coś nie łączy. Mamy światło do jazdy dziennej. W tym trybie oczywiście możemy sobie mrugać światłami drogowymi, czyli w tym przypadku tutaj trzema soczewkami naraz. To jest naprawdę potężne to światło. Ta środkowa soczewka wydaje się jakby zaświecać odrobinę później, no tak faktycznie jest, po prostu ona jest zupełnie innej konstrukcji, zupełnie innym modułem jest sterowana, no i po prostu ten ułamek sekundy jej zajmuje więcej do rozbujania się, ale to tam jest naprawdę nieistotne. No i oczywiście po przytrzymaniu światła drogowego przez tam około te 5 sekund, proszę bardzo, włączają nam się soczewki światła mijania na stałe oraz ringi przygasają w tryb świateł pozycyjnych. Tego teraz nie widać, bo te soczewki świecą bardzo mocno, więc te ringi teraz świecą słabiej jako światło pozycyjne. No i mamy światło mijania. Muszę powiedzieć, że wygląda to całkiem fajnie. No i teraz oczywiście już normalnie też możemy używać świateł drogowych. Po prostu efekt jest taki, że te soczewki nam się przełączają w tryb światła drogowego oraz dodatkowo uruchamia nam się ta środkowa soczewka. Charakterystyka tego światła wypada mniej więcej w ten sposób, że te soczewki mniej więcej się nakładają, natomiast ta soczewka środkowa świeci nieco wyżej i o wiele szerzej niż te, oczywiście w świetle drogowym. Także spektrum tego światła jest bardzo szerokie, na pewno właściciel będzie z tego zadowolony. No cóż, tak to wygląda. Jeszcze raz. Mamy światło pozycyjne na samym początku. Po uruchomieniu motocykla od razu włączają nam się światło do jazdy dziennej. No i po przytrzymaniu światła drogowego, tak jak to zawsze bywa, ok, przełączają nam się, włączają nam się soczewki mijania, a ringi przygasają i pracują znów jako światło pozycyjne. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zostawcie tam swoje opinie w komentarzach. No cóż, to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam i cześć.